Kurwa, zeżarł mnie. Suko jebana, zostaw mnie. Kurwa. Się wypierdolę.
Żywu.
Nie mam W. No i chuj. Nie. Nie.
Myślę, Michał, że pierdolisz.
Nie zrobiłem screena.
Mogę pierdolić ciebie.
Ominąłem wioskę, która wyglądała jak swastyka i się skapnąłem dopiero po tym, jak kliknąłem next.
<laughs> Kurwa, chuj. O ja pierdolę, zapomniałem! Jaka ma kurwa prezent? <laughs> Jebać go, kurwa!
Co winyla od zero ochotę.
W ogóle jak wyleczyć sobie wnętrze jamy ustnej, która jest poparzona? Bo tak trochę byłam łakomczuszkiem i jadłam gorące jedzenie i sobie poparzyłam całe podniebienie do góry.
Dać jej spokój. Dać jej spokój.
I nie umiem jeść
Podobno...
Ja bym zjadł Niweję.
i to tak.
Ja pierdolę, nie umiem nic zrobić na tego Jaxa.
Ale dlaczego ty się z nim bijesz?
Ja tylko czasami tego...
Nie, kurwiam się na tą grę, ale...
Też nie?
Ja czasami tego nie rozumiem.
Ja nie mogę.
Czemu ja nie mogę tego zrobić, kurwa, w Wordzie? Jaki on ma z tym problem? I tak się
Karol,
Bo jak piszesz, to się więcej uczysz.
z tego nie Chuja się nie nauczę, nic nie pamiętam z tych jebanych, kurwa,
<laughs>
siwą.
wypracowań.
Ja też nie.
Bo zaraz przyjdę i tam wypierdolę.
Ojeju,
<laughs>
Jebać to.
po co te nerwy?
Zastosowanie czynników w układach elektropneumatycznych. Oj, zajebiście, mam już całą napisaną. Ja pierdolę, ile tego jest!
No to chyba przejebali grę.
Siłę mam kota w słoiku. W słoiku?
No? No faktycznie. Ziomo, co kurwa tygrysa w słoiku trzyma. A później wsadzasz ten słoik do dupy? Czy nie?
Co?
Co?
Obrzydliwy jesteś.
A wtedy ten słoik pęka.
Ja przez chwilę chciałem powiedzieć smacznego czy coś.
Tu?
A,
Ja pierdolę.
Jestem bestią. No, Michał, ja coś o tym wiem.
A.
Twój bardzo łatwo się otwiera.
O byciu nieśmiesznym, czy...
Nie o zamku.
A. Przyciąłeś se jaja?
Zamek w drzwiach, debilu.
Jakie jajco się bierze na eko? Nie pamiętam.
Prawe.
Ogólnie...
O kurwo głupia.
Dobra.
Dostać ochrzeń za kolegę to już jest wyczyn.
<laughs>
Tak. Jak moje dziecko miałoby takiego kolegę jak Michał, to też bym po nim krzyczał.
<laughs>
Że ma zajebistego kolegę, nie?
Tak.
<laughs>
Tak.
Słuchaj, nie każdy ma okazję przyjaźnić się z Batmanem, no.
Kurwa, no ściszyłam cię przed chwilą.
<laughs>
Byłeś kurwa za cicho, a teraz cię podgłosiłam i drzesz mordę po prostu strasznie.
No bo cicho byłem, bo no.
A nie każdy ma okazję spotkać w realu autystę, no.
I Batmana.
Znaczy artystę, artystę chciałem powiedzieć.
Ej, mentally pisze się przez dwa L czy jedno?
Pięknie. Mentally ill, to piszesz Paweł.
Tak. Ale ile L?
Paweł, masz jedno
Po dwa.
Michał, pobijecie.
E.
Albo nie, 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 inaczej.
Ja tylko mówię jak...
Oj.
No dawaj. Jutro.
Idzie jego, mój kolego.
To przez ile L się pisze mentally?
Tam, w tym krzaku, w tym
Chuj wie.
2.
krzaku, w tym krzaku.
Dobra.
2.
Dziękuję.
Gdzie mam kurwa telefon? Masz?
Sprawdź w swoim napletku.
Masz. Tam mam drobne, Paweł. Pomyliło ci.
A no kurwa! Michał, nie mów, bo mi <laughs> pakiety zjadasz.
Dobra, zrobiłem jakiś taki tutorial.
Ja pierdolę!
Dobra, to po prostu tu wpierdolę.
Grał Wardęgą. Lew.
Co to było?
Jak alkoholikiem.
Wow, moje uszy.
<laughs> 2 HP.
Powiedział.
Minionki mnie sfarmili, kurwa. Nie!
Wcale nie. Zaraz powiesz. Nie powie tak.
Nie, bo się skupiam, bo mnie... O Boże, jest. Gruby przyszedł. To...
Michał, co ty tu kurwa robisz?
Przepraszam, no. Mam się drzeć cały czas, czy...
Możesz po prostu zamknąć ryj.
Junkers?
Kurwa, co? Nie, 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 nie.
Everything after 12 is lunch. Chyba się nie liczy, to bardziej by lubił kurwa penisy niż ten.
Alternator zmienił.
No z góry. Rodzice śpią. Jak ich obudzę, to mnie ojciec wpierdoli. Więc cicho.
On cię co?
Kurwa.
A to po co zje?
On cię co? Chyba Wekt.
Prawie się zażygałem. O kurwa, ale podszedł do gardła.
Podszedł.
Dawid podszedł.
Dobra, chuj w to.
Co to było?
Teraz.
Nie ma ciula.
Czemu, Rafał?
Bo nie lubię.
Nie lubię koloru.
Po prostu.
Wszystko co kolorowe jest złe, z ludźmi się sprawdza.
Ej no.
<laughs> Zaraz się skręcę, wykręcę i potem się zażygam. Ble.
Nice.
Dziecko, maszyna, łagodzić wydra, pluszowe zabawki, przenośne pluszaki. Dziecko, zabawka, sensoryczne detale, muzyka i rytmiczne oddychanie. Ruch, wypchane zwierzęta. A kurwa, nudna odpowiedź.
Czy przecinanie żab na pół albo odcinanie im kończyn tak, żeby jak najdłużej żyły, a później rzucanie nimi to jest coś takiego dziwnego, czy nie?
No bo kurwa nie wiem.
To normalne.
No to okej, to nic nie miałem takiego.
Ona już nie robiła żab łeb, tylko...
To taka nie najlepsza, jak to kiedykolwiek jadłeś, ale dobrze zrobiona.
Czemu? Nie mogę leżeć tego pierdolonego gówna!
Bo...
Dobra, porcelana czy Heaven's Gate?
Jinjao.
Ten scale, bo są chujowe.
Dobra, dobra.
Nie, to był Shinjao.
Dobra, Michał, cicho bądź.
Dawaj.
Jezu.
No.
Wow, <laughs> basenowe dziecko.
Dobra, drugie, drugie, drugie.
Basen loli.
Dante coś...
Co jest?
Dante coś mówił, że one są...